Hej, dzień dobry moi drodzy, z tej strony wodzu, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zagramy sobie na Watanda Projekt wydarzenie Operacja Lew Morski, czyli niemiecka inwazja na Wielką Brytanię siłami lądowymi. Wydarzenie, które akurat w rzeczywistości nie miało miejsca. Jeśli sami chcecie dołączyć do tego typu różnych wydarzeń historycznych, półhistorycznych, czy też oczywiście różnych zabaw, zapraszam na Discord Watanda Projekt, a teraz zapraszam też do oglądania. Kuźwa, wolne te samochody tu są.
No 50, no.
No, one technicznie mogą do 80 na realistyku, więc troszkę powinniśmy być szybsi. Tak z 60 bym powiedział.
Powiedzmy.
O. Artyleria na A.
Okej.
Czemu mi mapę nagle oddaliło? Co jest?
Ta, też mi oddaliło.
No to co, skręcamy na prawo bardziej na flankę. Hmm? Tu jest dość wysokie i puste pole, więc Archer możesz się ładnie ustawić. Sneaks.
Gdzie dokładnie?
Uwaga, mix!
Na tej górce może po prawo?
Dobra.
Mnie zastanawia, które to było terytorium, to co najważniejsze, ale chyba nie aż tutaj. Tutaj mam pusto.
Nie. To bardziej główna droga. O, strzelają.
O, widzę sztuga przy mnie. Na pustym polu, przy tych budynkach. Na górze są, po prawej stronie.
Tak.
Niedobrze.
Darku dostaję.
No i na silniku nie postawili pierwszym strzałem, no to wiesz.
O, o, o. Jest! O, Matix! Opłacił się samochodzik.
Uwaga, pieczara, bo tu już tam kilku stoi. Z lewo.
Lewo.
Lewo. Uj, lewo. I bardzo lewo.
A na tej prawej nie ma? O, B1 jest chyba niedaleko nas.
Nie.
A z prawej na górze coś jest, czy nic nie ma?
Jest.
Jest coś. Chyba.
Jest, sporo jest.
Kuźwa, ja widzę jak te 111 lecą.
Trafiłem sztuka.
Zrobię coś głupiego, spróbuję im wjechać na plecy. Życzcie mi powodzenia.
Good luck, have fun.
Obym Matixa nie spotkał.
Czekaj, jak to było? Get lag, have fail.
Yeah.
<laughs>
Kurde.
My dostajemy mocno po tyłku.
No.
A, to samoloty tak słyszę, dobra. Dobra, jestem tutaj. Czy w mojej okolicy macie kogoś przed sobą?
Ja dopiero dojeżdżam z powrotem na...
Nie atakujcie, przechodzimy do całkowitej defensywy.
Wróg. 38.
Coś widzę przede mną. Na ich plecach może będę. Zajmują nam kolejną strefę.
Dobra, ja się zaraz odbiję.
Widzę właśnie to, co się miga na mapie, na prawej flance. Kuźwa, resp mi się przesunął.
Dobra, leży.
Pancer.
Na górce flankuje jeszcze jakaś PZ trójka czy coś ten deseń.
Widzę go.
Nie, PZ.
Widzę, mam go od boku.
O nie!
Spróbuję.
Kuźwa, odbiłem się. Nie widzę typa, drzewo. Dobra, nie wie skąd dostał.
Dobra, strefę odbijemy. A, peletka się mocno jakoś przejechała, tam widzę.
Pewno 222 użyli.
Nie.
Kurczę, strasznie tu pusto.
No, obrywam przede mną, są między budynkami daleko.
Ja jestem na prawej flance, względem mapy lewa.
No, ja jestem po lewo od ciebie.
Właśnie mi tu za dużo okopy i górka zasłania.
Dwa czołgi. Pancer 38.
Jakbyś tak mniej więcej gdzie to jest?
Jest.
Na mapie zaznacz na przykład.
Próbował sfinalizować na chwilkę. Co?
Może trochę dalej. Tu gdzieś.
Dobra.
No to jakoś w mojej okolicy, spróbuję ich tutaj
Ale to czekaj, ty nie...
Trójka tam jest.
Ja bym polecał wam się cofnąć, ale oni na strefę już biją mocno.
Aha, bo to nie czytałem.
Jezu, ile tu na strefie jest.
Widzę 38.
Jedzie pustym polem?
Kurde! Matixa zdjąłem znowu! To jest znowu Polak.
Jakaś pomiędzy budynki wjechała.
Z mojej strony dwa czołgi zdjęte, wycofuję się.
Potężna ilość przeciwników na strefie jest.
Ostrzał artyleryjski u mnie. A, wiem, czemu mapa się oddala. Jak się włącza ostrzał artyleryjski. Mam podejrze...
8, 8.
To jest chyba ich spawn. I stamtąd już jakaś PZ-ka stoi z snajpi. Chyba widzisz, wodzu.
Tak, widzę te PZ.
A, to jest ich centralnie spawn.
Chyba jedynka na strefie.
Chłodnicę mu przywaliłem. I już go nie widzę. Mam wrażenie, że zaraz zostanę tutaj zaatakowany, więc może schowam się w lesie. Czyli bardziej podjadę w ich
Wraca.
Wiesz co, ja nie wiem, czy to ci nie robi za body double'a, że po prostu będę stał w tym miejscu, gdzie chwilę temu stałeś.
stronę.
A mnie tekstury budynków uratowały.
O, widzę Pancera 4, znów się wychylił. Za nisko. Nie, ich spawn jest dalej. Ten pancer jakby się tam po prostu zatrzymał.
Aha.
Ale kolejną czwórkę widziałem. A! Zemścili się na mnie.
Ale 5 maszyn posłałem do piachu. Ja bym potrzebował
Tam, gdzie wcześniej spadli...
Miksu. Miksu.
pomocy tu, gdzie ja jestem na prawo.
Tak?
Jak coś, uwaga, bo mogą tą moją flankę wasz puszować, bo padła obrona SA.
Mhm.
Ale wybiliśmy parę flaków, więc to jest fakt.
Dobra, jasne.
Wodzu, uważaj tam, gdzie wcześniej padliśmy wszyscy. Tam niżej przy budynku był Panzer 3, jeśli dobrze podejrzewam.
Próbuję zidentyfikować. Bo musimy tę stronę jeszcze długo utrzymać. Więc
Już dostałem potwierdzenie, Panzer 3 padł.
widzę Pancera 38, 208. Na pustym polu. Kuźwa, nie widzę go. Wycofuję się.
Na jaką mi... A dobra, dobrze.
Biedny Matix. Ja już go 3 razy.
Jezu, zostaw tego Matixa.
Ale co ja poradzę, że on co chwila mi wjeżdża pod działo? Sztuk.
Kolejny tam jest.
To chyba sztuk.
Nie wiem, coś mi robnęło.
A sztuk tam jest.
Coś mi robnęło, tylko mi uszkodził lekko załoganta.
Sztuk...
38, trójka paląca się.
Na strefie tam jest sztuk, jakby co.
Uwaga, jakiś bombowiec leci.
Kryta dostał.
Żeby...
Bomby zrzucą na was.
Darku, mówimy papa. O, jednak nie.
Co?
Widzimy, że na ciebie poszło tam.
Trochę był on za daleko, ja zjechałem na bok.
Nie, ja zdążyłem zjechać na bok.
Na strefę poszło.
W tej trójce nic nie zrobiłem.
Tam jest sztug.
Tam 3F był. Wychyla się.
Oj, to... Mówię, był sztug, no ja muszę sobie trochę przekładnie naprawić, bo...
Kurde, za wysoko trafiłem. Zajmować strefę, szybko. Wszystkie jednostki zająć strefę.
Dobra.
Aj! Sztug.
Weź nam ktoś ten punkt zajmij szybko.
Ja właśnie spadłem.
Bo musimy zająć, bo to okręt. Oni przeszli do defensywy, jakkolwiek to nie brzmi. Ilość Niemców na...
Tam w tamtej okolicy dalej jest sztug, jak coś.
Darku, na strefie jest chyba z 10 czołgów.
Kuźwa, jedź pod tę górkę szybciej. O, widzę trójkę pędzącą na strefę A, ale daleko jest.
Ja też go widzę.
No to musicie się pozbyć.
Ja już prawie dojeżdżam do A. A, przylagowało mnie.
Ja jestem na A.
No, słychać.
Mam pakiet lost.
Dobra, przejmuję.
Dobra, odgarnął się. O, sztuk tu jest!
Ale zajęliśmy.
Zajęte.
No ale...
Dodałem.
Idealny czas.
<laughs>
Idealny czas, żebyś padł.
No.
Tak bezkapnie.
Strzelaj na strefę.
Sztuk na.
Wal na przeciwną strefę. Tam jest chyba z 10, jak nie więcej.
I tutaj się zatrzymajmy, ponieważ na mapie coś się zepsuło i niestety okręt nie mógł zostać użyty, ponieważ odczytywało to, że znajduje się poza granicami mapy. Niestety to nam się zepsuło i nie udało nam się tutaj przetestować, jaki wpływ mają okręty z jednostkami naziemnymi. Więc będzie to wydarzenie kiedyś powtórzone. Gdzie jest strefa? Strefa jest jakoś tutaj. A co z naszym lotnictwem, że myśliwce nas spokojnie atakują?
Dostałem.
To jest dobre pytanie.
Ja minąłem tę strefę do zajęcia. To jest ten dym, dobra. Mam tu czołg niemiecki.
Co?
Dlatego nie zajmuję. Widzę na drugim brzegu, znaczy na górce na prawo, trzy niemieckie czołgi.
Tak.
Tego dystansu nie mogę przebić się przez sztuga. O! Aha! Przebiłem mu się przez dolną płytę w silnik.
Można i tak.
Czy ja znowu gnębię Matixa?
Możliwe.
Czy te niemieckie czołgi naprawdę mnie nie widzą?
No założyłeś krzaki chyba.
Ale stoję na strefie i cały czas strzelam i drugi wyjeżdża przed moją lufą. Jak nie można zobaczyć strzelającego krzaka?
Legendarna ślepota Niemców.
Zostało mi 8 pocisków z 27.
Sporo.
Wiecie co, jestem wkurzony przez to, że to się zakopało. Jadę na strefę następną im zająć.
Mhm.
Chyba dostajesz. Czy to nie, to nie, to Dobromil dostaje.
Nie. Jadę drogą. Kto by się spodziewał jadącego samochodu drogą?
Uuu, flak 8-8.
Kurde, zajmują tę strefę. Ktoś jest w stanie ją zdekapować?
Już próbuję.
Ja też właśnie się zrespiłem.
Jadę.
Aj, dostałem w plecy. Nie, od frontu.
Wiem to samo.
O kurde. Aj, nie zdążyłem. Na drodze do strefy znajdują się dwa czołgi.
Dobra.
On strzelił i za pierwszym razem mnie nie przebił. Nie wiem jak.
No to jest takie.
SDKFZ 222 na prawej flance na górze.
2, 2, 2.
To powinno być na tym dnie gdzie... A to będzie tam.
Masz tu coś, Darku?
Chyba... Au, plecy. 2, 2, 2. 2, 2, 2 na okopie, na okopie. Za mną.
Mniej więcej widzę skąd.
Tak średnio jakby coś. O, dobra.
Dorwany. Siedział między budynkami.
Tak.
Przód kadłuba twojego, przód kadłuba twojego. No, był.
Na lewej flance na górce widzę też sztuga, tam gdzie dym. O!
Tutaj w lasku coś.
Kurczę, już miałem strzelać.
Widzę tego sztuga, spróbuję go.
Zanim jest jeszcze Panzer 4. Ja tutaj na tej prawej flance szukam tego 222, ale nie widzę go.
Jakiś 1, 2, 2, 2 już padł jakiś czas temu.
Panzer przy mnie.
Widzę.
A, chyba widzę flak Pancera 1 przy fabryce?
Ta, jest mały flak i jest duży flak obok siebie.
Ja widzę gromadkę sztugów.
Przy tej fabryce jakby. Prawdopodobnie już.
O, widzę flaka.
To mówię, tam jest mały i duży.
Jeden flak mniej.
O, dwa sztuki do mnie nawalają.
Pancery jadą chyba dwójka i 38.
Ten U88 chyba chce się rozbić.
Możliwe.
Sztuk gdzieś stoi.
Właśnie się rozbił.
Dwa sztuki koło siebie stoją dosłownie chyba obok A.
One są dalej od A.
No.
No, dalej na górce. O, pozyteczne.
O! Trafiłem. Nobelium. Pancer 2 kuźwa przyjechał.
Maszka zrobił nalot.
O! Kuźwa, spadam.
Nic nie zrobił ten nalot.
Dostałem rykoszetem od sztuga w przednią płytę.
Jeden sztuk leży. Drugi też.
Gdzie jest... Ja walczę z 38, która jest przy mnie. No nie! Rozwalił mi silnik. Kurde. Działo nowy mi poszedł. Szlak.
Dwie 38.
Nie podoba mi się to teraz, bo ja tu flankę robię.
Ona w drzewach jest. Usłyszałem je pierwsze, ale oczywiście gra powiedziała nope.
Mhm.
Kuźwa. Dobra. Ja cały czas tę prawą flankę atakuję i znów mnie sztuki wypatrzyły.
O. No, tam jest
Pancera mi się udało załatwić.
dwie 38.
Czy o tyle dobrze, że ja tutaj mam możliwość zjechania sobie w dół i nie widzą mnie te sztuki. Jest! 38 rozwalona.
Jeżeli mówimy o tych samych, no to tam jeszcze Nobelimo masz.
Nie.
Właśnie widzę, jak coś tu przyjechało.
Tam były dwie 38, bodajże chyba sztukę, bo PZ nie patrzyłem się dokładnie.
Pancera 2 rozwaliłem, jedna 38 rozwalona, druga mi uciekła uszkodzona.
Sztuk się pali. Jeden.
Przy tym Archerem to tak uważam.
Właśnie, ile ci tam zostało tym Archerem jeszcze respów?
To jest ostatni.
O, to tak na środku pola. Oj, oj, oj.
No, chyba tak się jednak wrócę za te budynki, tam jakoś bezpiecznie było.
To musi się pośpieszyć, bo sztuki bawią się w artylerię. Z tego co widzę.
Dobra, ukryłem się.
Chyba Matixa rozwaliłem. Już.
Znowu?
No jest na mojej flance.
O.
Chciałeś powiedzieć był.
Znaczy on tu cały czas atakuje, więc teoretycznie jest.
Mhm.
Kuźwa, Panzer 2.
Niestety, archery padły.
No trudno.
Dobra, Polaka też rozwaliłem. Trochę za blisko ich respa podjechałem. Trzeba się wycofać.
Na resp się przesunął, bo strefę zajęli.
No, resp się to jeszcze przesunie chyba zaraz.
Na ziemi strasznie wyrównana się ta walka zrobiła.
Jak coś?
No.
38.
Właśnie tu po mnie podjechała.
Leży.
Dziękuję.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden w lesie.
Ale nie trafił mnie.
No bo...
Próbuję go złapać, tylko kurczę te drzewa spadły i go nie widzę. Kolejny jedzie.
Ja się stąd ewakuuję.
Aha, zostawiasz mnie?
I'm alive.
Podjechałbym do ciebie, ale...
Je, spoko. W tego typu sytuacjach kolega śmierdzi.
Tak. Zresztą... A, mam sam się naprawić jeszcze, no to...
O, szturmpancery widzę.
Nie.
A dobra, masz.
Kuźwa, skąd to dostałem?
Z takiego daleka tak mi wyczaił i trafił za pierwszym strzałem. O.
Może to on do mnie strzelał?
Widzę Somułę i Szturmpancera.
Nie, na budynkach coś, bo słyszę silnik. Jeden mi tyłek robi.
Z której strony?
Na mnie. U, jeszcze szło.
Nie, bo mówię, że jeden ci ty...
Dobra, nie. Na budynkach jest
Dobra, pomściłem cię od razu. Trochę szkoda, że tak późno.
Flakpanzer i Skoda.
Ja trotylówką przebiłem się w Szturmpancera i nic.
Ojoj! Przez budynek strzeliłem w niego.
Tam jeszcze Skoda jest.
W końcu.
No to trochę szkoda mnie.
O, widziałem jakby strzał z lasu trochę na dole. Powiedziałbym, że największym zagrożeniem to jest ta Somuła, co jest między budynkami.
Jest problem.
I sztuk nawalający z daleka.
Okej, użyłem swojego dymu.
Darku, radziłbym ci się ewakuować stamtąd, tak.
Wiem. Miałem efekt zaskoczenia na tą Skodę i nie wyszło.
Ona ma trzech załogantów.
Kuźwa, co jest?
Fuck!
Czaicie, że ja się odbijam od Flakpancera 1 od frontu?
I'm out.
O! A teraz to weszło. Widzę Szturmpancera na dole. O, blisko was. O, o! O, o! Kuźwa. Chyba mi została ostatnia trzynastka.
I'm out.
W teorii była aktualizacja, mogła coś popsuć, więc...
Strefa się zapełnia 3 razy.
Aha.
Wyłączony.
Właśnie widzisz, wodzu.
Co, nie można zająć strefy?
Tak.
Aha. Czyli to akurat już zepsuła aktualizacja.
Więc border podejrzewam, że też mógł aktualizacja. Zwłaszcza, że w teorii border jest, z tego co podpatrzyłem.
Bo technicznie to jeszcze jedna strefa. Oj, nie zauważyłem, gdzie on stoi.
Kończymy? No bo sytuacja już jest.
Ta, wygrali to.